No i tak, czyścimy dalej. Musimy tutaj się dostać, czyli zdemontować tą opaskę, która trzyma nam ten dolot. Żeby to zdjąć, aż boję się pomyśleć, co tam będzie pod tym. O, odepniemy jeszcze to podciśnienie. Tutaj. Siódemka. Jakie tutaj jest syf, to jest nieprawdopodobne. Siódemeczka. I odkręcamy tę paskę. O, o. Za czysto to tutaj nie jest. Okay. Myślę, że wytniemy to tutaj jeszcze z przepływomierza. Się trzyma. Dalej jeszcze mamy tutaj przypięty przewód. O. Słuchajcie, jest zimno. Nie będę się tutaj z tym siłował, żeby to tutaj na siłę zdejmować, no ale muszę to sobie ściągnąć, żeby tutaj to też chcę przeczyścić ten kanał i ten dolot. Dlatego wypnę tutaj całkiem z puszki, się postaram. Myślę, że tutaj powinno wejść bez, bez problemu. Wytniemy przepływomierz. Sobie odetniemy sobie przepływomierz. O, teraz chyba powinno.
Cała rura zeszła nam. O, tutaj teraz będzie dobrze widać. Jest taki kanalik, kiedy to wpada. Jest taka przegrodka, która powoduje po prostu, żeby powietrze, które idzie nam dolotem, nie wpadało nam w tą odmę. Muszę to muszę przedmuchać i wydmuchać ten majonezik. Tutaj. Zaraz to zrobię. No i tutaj widzimy przepustniczkę naszą. Też nie jest za czysta, trochę ma mazi różnej, także też ją przemyję, tak żeby już wszystko było ładnie zczyszczone. No jakby kontynuując czyszczenie całej naszej odmy, teraz dorwę się do tego małego wężyka. On po prostu prowadzi z tyłu do Twinportu, trzeba go po prostu tam po prostu pociągamy, wyciągamy go sobie, ewentualnie możemy podważyć go troszkę płaskim śrubokrętem. Też go przedmucham. Ewentualnie, jeżeli nie macie kompresora, tamten no gruby, to jest łatwiej, po prostu jakiś pręcik i kawałek szmatki po prostu wyciorem przeczyścić. O, tak jak ten. Ten, to po prostu wyciorem, tak samo kompresorem wstępnie, a potem wyciorem po prostu go przeczyścić. A ten mały wężyk to jest troszkę będzie ciężej, ale też jakiś cienki pręcik, troszkę szmatki, taki wycior sobie zrobić. Wyci- najlepiej jak jest też oczywiście ciepły, bo wtedy ten wąż jest bardziej taki giętki i trzeba go na pewno przeczyścić. No, moim zdaniem to on był w ogóle zatkany, także to wszystko nie pracowało jak należy. No i za chwilę będę się brał do czyszczenia przepustnicy, bo widzę, że z zewnątrz ją tutaj oczyściłem, żeby zobaczyć, jak to wygląda, ale widzę, że w środku tam jest masakra, także zaraz wam pokażę. Zajrzałem już tam do środka i widzę, że po prostu tam jest masakra. Masakryczny syf, który jest tam, także trzeba będzie to wszystko wyczyścić. Trzeba odpiąć wszystkie węże, żeby one nam tutaj nie przeszkadzały przy demontażu naszej przepustnicy. Trzeba odpiąć te dwa węże od wody, od chłodzenia przepustnicy. Cztery śrubki, które tutaj mamy. No i oczywiście wtyczkę. Także nie ma tego może za dużo, ale yy, luzuję korek od yy, zbiorniczka wyrównawczego, dlatego żeby obniżyć ciśnienie, ale nie będę spuszczał wody, dlatego że one są dosyć wysoko te węże. Oczywiście no trochę mi tutaj wyleci tej wody z przepustnicy, ale postaram się tak te wężyki podnieść szybko do góry, żeby mi woda nie uciekła za bardzo. Płyn chłodniczy. No i wtedy wyczepię to wszystko po kolei. Zacznę od wtyczki. Z dwóch stron nacisnąć. No, chyba odpuściło, ale tu nie.
Ta strona nie odpuściła, ta strona nie chce. Te wtyczki to nieraz, prawda. Delikatnie podważę ją, żeby mi zeszła z zapadki. Zrobię tak samo. O. Widzicie? Także czasami trzeba się namęczyć nawet z, z wtyczką. Ok, dalej jej nie będę odpinał. Eee, teraz poluzuję sobie te śruby od mocowania przepustnicy. Torx T trzydzieści. One nie są mocno przykręcone. Także sobie je najpierw poluzowuję. O. Ok. To mi nie będzie potrzebne. Teraz tak. Teraz trzeba się uporać będzie z tymi opaskami, które trzymają nam swoje węże. I tutaj może być już gorzej. Bo widzę, że ta jedna to jest... O. No dobra. Odsuwamy sobie na bok jedną. Odsuwam sobie na bok drugą. Uparte. No ale tak to bywa. Ok. No i teraz y, wielka chwila. Gdzieś próbować trzeba, żeby to zruszyć. Słuchajcie, jeżeli to tutaj naprawdę nie było długo ruszone, to tak łatwo to też nie odejdzie. Taki wężyk wam. Dlatego trzeba spróbować się do niego dostać. Delikatnie można płaskim, małym śrubokrętem go próbować podważać, taki wężyk. Najlepiej oczywiście trzeba spróbować go obrócić. E, można spróbować delikatnie, ale to naprawdę delikatnie poryrać żabką, ale nie za mocno, dlatego żebyśmy nie przesieli. Wezmę inny śrubokręt.
Malutkim płaskim śrubokrętem spróbuję się to puściło. Podkładam szmatkę. To sobie gdzieś tutaj na razie zabezpieczę, żeby mi nie latało. No i teraz spróbuję z drugą. Naprawdę praktycznie tyle wody, co nic ucieknie, czy tam płynu właściwie. Tutaj tak samo. Jak tak będziecie tutaj podważać, w pewnym momencie i spróbujcie ruszać tym tymi wężykami, w pewnym momencie wyczujecie taki moment, w którym wam się to odkleiło jakby. O, właśnie teraz. O, praktycznie tyle wody, co nic. Dobra. O. Otwarte. Dobra. Odkręcamy dalej przepustnicę. A, gdzie ja to odłożyłem? Zaraz ujrzymy, co nas tam czeka. Jak widzicie, wszystkie śrubki są takie same, specjalne z takimi główkami, ale one są takie same, więc nie grozi nam, że się nam pomylą. No i teraz trzeba spróbować ją ruszyć. To może nie być takie proste.
W końcu. Oj, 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 oj. Tak wygląda. Widzicie? Jak sądzicie, czego to jest efekt? Zobaczcie. Totalnie zawalony silnik. To wszystko się nazbierało, to nie jest znikąd, słuchajcie, to nie wpłynęło y, z powietrza, to jest, to wypluł silnik. To maś. Zobaczcie, śrubokręt. Zobaczcie. To wypluł silnik. Tak, ten cały nagar. Już to można normalnie zeskrobiwać śrubokrętem. I słuchajcie, auto jedzie. Auto jedzie. W ogóle najlepsze jest to jednak to, jak odporne maszyny są. Chyba to chyba wzięli jednak Niemcy doświadczenie z drugiej wojny światowej, że trzeba robić maszyny odporne przede wszystkim, a nie skomplikowane. Słuchajcie, samochód jechał. Nawet tak jak wam powiem, tak jak na jeden cztery cala tak źle się nie zbierał. Można? Można. Czyli właściwie jest ok, więc właściwie o co chodzi. Także to, to biorę do czyszczenia na bok. Przystępujemy do montażu naszej przepustnicy. Eee, wyczyściłem tutaj przelot. Pamiętacie, co tutaj było? Tutaj po prostu było czarno, znaczy tu nic nie było, to masakra była. To wszystko się tutaj nazbierało, no ekologia rządzi. Także montujemy naszą przepustniczkę. Najpierw zacznę oczywiście od montażu śrub, żeby osadowić sobie ją na miejscu. Teraz biorę tego Torxa T trzydzieści. Najpierw delikatnie ręką chwycam na krzyż, taką zgodnie ze starą metodą. Chwycę. Uszczelka gumowa, a więc standardowo przykręcamy momentem osiem niutonometrów. Klucz dynamometryczny. Raz. Ps. Gotowe. No dobra.
I teraz zostaje naprawdę nam już w sumie wiele takich najprzyjemniejszych rzeczy związanych z podłączaniem naszego dolotu, czyli na przykład wtyczka, klik, prawda? Tutaj teraz mamy z tyłu, yy, musimy pamiętać oczywiście o podpięciu odm, ale także podciśnienia. Tu mamy ten przewód duży, o, który sobie tutaj założymy. Chodź, chodź, chodź tu kolego, chodź tu. O, fajnie. No i teraz możemy podłączyć. Aha. To jest wtyczka do e, przepływomierza. Tu mamy podciśnienie. Oraz oczywiście musimy podłączyć także nasze przewody wodne. I od nich sobie zresztą zaczniemy. Tu mamy jeden, tu mamy nasz drugi przewód. Wkładamy sobie je. No i zapinamy opaski. Założyłem już opaski. Oczywiście tu jest takie miejsce na nasz przewód, że pozostaje nam już do przypięcia przede wszystkim nasz dolot, który tutaj też wcześniej, pamiętacie, wyczyściłem. Ustawiam sobie tak, żeby tu opaski były, były wygodnie. Nie zapominamy o tej opasce, bo potem będzie już im ciężko tutaj założyć. O, tutaj jakby podkładam. Chyba teraz przemienię. O, przejdę chyba na drugą stronę z kamerką. O, może tak ją ustawię. Będzie widać? Będzie widać. Także wkładamy nasz przewód do dolotu. Jest. Na miejscu opaska chciała mi uciec. Super. Dobra. Tutaj nie zapomnijcie o podłączeniu tego podciśnienia. Tutaj z tyłu. Prawda? One tutaj musi, tu ma swoje takie miejsce. Nie ma, wchodzi bez, bez problemu. Tu mamy też nasze odmy. Tu jest miejsce, gdzie się trzyma ta odma. O, nie, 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 cik. I z tyłu, z tyłu do kolektora dolotowego ją tam podłączamy. Z tyłu to mi się nie uda. O, weszło na luzie. Tak, tak. Paska.
Staramy się nasze opaski w tym samym miejscu, co były. No i nasza przede wszystkim największa tutaj z odm. Mhm. Tak była ta opaska. To, to ta mi się tutaj obróciła do góry nogami. No niegrzeczna. Ta mi się tutaj obróciła do góry nogami. To jest porządna opaska, nie? Takie to małe to. Pipki. Ok. Mamy odmę podpiętą. Czyli co? Przyłączam paski. Aha, oczywiście jeszcze zostanie przepływomierz. Przepływomierz tutaj od dołu ma mocowanie do przewodu. Też dobrze jest o tym nie zapomnieć. To mocowanie do przepływomierza jest mega. Wciskamy i jest już ono na miejscu. No tak, no i skręcamy nasze opaski. Oczywiście zwracajcie uwagę, żeby przypadkiem krzywo Wam się opaska nie przykręciła. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, takie przykręcanie, że w przyszłości jak będziemy je demontować, to żeby na przykład nie ustawić w jakimś dziwnym, e, niedostępnym miejscu. No tutaj z tą tylnią to już jest troszkę gorzej. No, ma bardzo duży luz, także najpierw muszę ją sporo pokręcić. Oczywiście patrzę, czy na pewno wszystko mi dobrze doszło, dlatego żeby uniknąć jakichkolwiek Nieszczelności. Dobra. Przykręcone na miejsce. Super. No to co? Wszystko podłączyłem, wszystkie podciśnienia, kostki. Został mi tylko już do podpięcia kabel od akumulatora. No i będzie można palić maszynę. Akumulatorek podpięty. Oczywiście szmatki bierzemy na bok. No i robimy pierwsze odpalenie. O, trzeba zasiąść do maszyny. Kluczyki. Oczywiście układ jest pusty, nie ma w nim benzyny, dlatego dobrze jest kilka razy, zanim zaczniemy kręcić, wyłączyć i włączyć rozrusznik. Za każdym razem, kiedy włączamy stacyjkę, przez chwilę pompa się włącza i nabija nam paliwo. No, z trzy razy. Myślę, że powinienem szybko załapać. dwieście trzydzieści sześć tysięcy dwieście czterdzieści dwa kilometry przebiegu. No i silniczek nam odpalił. Teraz jak widzimy, no tysiąc sto, tysiąc dwieście obrotów, po prostu jest zimny, chodzi na ssaniu. Pierwsze odpalenie na żywo po tej operacji. Także on sobie teraz chwilę pochodzi i go zostawię, żeby tam sobie pochodził chwilę i zszedł e, z obrotów. Co tu jeszcze będę robił w tym samochodzie? Powiem Wam, że po tym, co zobaczyłem pod pokrywą zaworów, e, w kolektorze, w przepustnicy, pod membraną przy, przy przepustnicy, e, no trzeba coś tutaj zrobić z tym olejem. Więc ja teraz spuszczę ten olej, który tu jest, zaleję inny olej, pojeździ samochód troszeczkę na jakimś takim normalnym oleju, a wtedy zrobię już yy, na tym totalną płukankę, zaleję. I to będzie też test płukanki już niedługo na kanale. I wtedy zaleję już olej normalnie do jazdy, żeby po prostu wyczyścić ten silnik. Dziękuję Wam za oglądanie filmiku. Zapraszam do moich pozostałych filmów, właścicieli Opli, ale i nie tylko, także Renówek. A teraz po prostu jest, no i tak się złożyło, że jest kilka tutaj e, tematów z Oplami, e, z Twinportami, także mam nadzieję, że są to przydatne filmiki. Pozdrawiam, cześć! A jeszcze taka dogrywka, słuchajcie, właśnie odkręciłem korek spustowy. Ten samochód jest w ogóle cały przepocony. Słuchajcie, pomijając fakt, że nie wiem, jak można założyć korek z takim rozjechanym gwintem, ale udało się odkręcić.
Eee, oczywiście uszczelka zgnieciona na maksa, no więc uff, trzeba było coś wymyślić. No można by było założyć nową uszczelkę za złotówkę. Koszt wysoki. Jeszcze lepiej byłoby założyć nowy korek za tam, nie wiem, cztery złote, cztery pięćdziesiąt, coś w tym rodzaju. Ale po co? Polski mechanik kreatywny być. Zobaczcie. Można dać silikon. O, można dać silikon na gwinty. Tak odkręcam, mówię, co to jest? No, silikonik. Silikonik. Proszę bardzo. Nie działało to, bo to i tak puszczało, dlatego że trzymać musi ta uszczelka po prostu. Ten o-ring, co tutaj wchodzi. Ale o, silikonik. Co to za naprawa bez silikoniku w Polsce?